Znowu deszcz. Ja pierdolę. Jestem królem szczurów, na głowę zaciągam kaptur. Nie wiem, jak mam na imię, ani ile mam lat już. Wiatru szukam w polu, nie wiem, skąd się tu wziąłem. Zapomnij o tych bajkach typu osinowy kołek. Kanały są mym domem, jestem tu jakby władcą. Nade mną współczesne miasto, ludzki zgiełk i natłok. Jedyne, co mnie tu trzyma, to słoneczne światło. Dziecko nocy, Bela Lugosi, noc moją matką. Mam apetyt jak raptor, na polowanie ruszam. Twoje serce jak metronom wybija rytm w mych uszach. Czasem lubię się w nie wsłuchać, złapać zapach na wietrze, aż kredową białą skórę przeszyją na wylot dreszcze. Ze zmierzchem nie mam nic wspólnego, to gówno pomiń. Zamiast dziurek w szyi wyrywam japy wielkości dłoni. Moje kły to szpony, mam silne szczęki ponoć. Zgniotę twoją grdykę jak i madło miękki owoc. Płynie z tętnic potok, bicie serca zwalnia, celebrując każdą kroplę. Siorbiąc pijam szkarłat, ciemnokrwisty szampan, życiodajny Chianti, pasożyt, pijawka lepiej znany jako wampir. Znam ludzkie nawyki, nie jestem tu od dziś. Patrzę na ciebie przez okno, kiedy śpisz, i nic oprócz krwi nie wyciszy mego głodu. Wampir, król szczurów, ukryty w mroku. Znowu czuję pragnienie i wyruszam, żeby pić. Patrzę na ciebie przez okno, kiedy śpisz, i nic oprócz krwi nie wyciszy mego głodu. Wampir, król szczurów, ukryty w mroku. Ludzka rasa jest dla mnie niczym więcej niż prowiantem, jak karpie przed Wigilią dogorywające w wannie. Jeśli chodzi o głód, to nie mam żadnych barier. Możesz mieć kiłę, rzeżączkę lub malarię. Nakarmię tobą armię szczurów, lubią podroby, będą srały twoim ścierwem przez kolejne cztery doby. Z uśmiechem jak krokodyl, nawet chować się nie muszę. Nie zwrócisz na mnie uwagi, jadąc w nocnym autobusie. Co to za durne wymysły, wampir z aparycją geja. W brudnych szmatach jak bumelang chodzę, garbiąc się jak hiena. W tych ponurych alejach idealnie w tło się wklejam. Mam w sobie tyle sumienia, co życiowej pasji denat. Ściemnia się powoli, słońce schodzi coraz niżej. Spotkałem kiedyś typa, który zasłaniał się krzyżem. Udawałem, że krzyczę, że mam w sercu dziwne kłucie, po czym tak zacząłem brechtać, że mi gość prawie uciekł. Znam uczucie strachu, nie myśl, że nie umiem cierpieć. O mojej samotności nie śnił nawet młody Werter. I tylko Santa Muerte obserwuje mnie, gdy kroczę z wierną armią szczurów poprzez niespokojne noce. Znam ludzkie nawyki, nie jestem tu od dziś. Patrzę na ciebie przez okno, kiedy śpisz, i nic oprócz krwi nie wyciszy mego głodu. Wampir, król szczurów, ukryty w mroku. Znowu czuję pragnienie i wyruszam, żeby pić. Patrzę na ciebie przez okno, kiedy śpisz, i nic oprócz krwi nie wyciszy mego głodu. Wampir, król szczurów, ukryty w mroku. Zakradam się nocą do twej spokojnej kołyski. Odtworzymy razem scenę z Blade'a, krwawy prysznic. Na kłach mam jakby sok z wiśni i błysk w oku. Dwanaście razy na rok powtarzam trzydzieści dni mroku. Kałuże krwi wokół, mój świat jest piękny. Gaszę chore pragnienie, pijąc bezpośrednio z tętnic.
Zęby jak baraka, ostre jak ostrza katan. Zatapiam je w tobie na głodzie jak wilku wataha. Zapada powoli noc, świecą już sodowe lampy. Nucę szanty płynąc przez karmazynowy Atlantyk. Wampir, chlam posokę, krwiożerczy mam popęd. Fame się zgadza, pisał o mnie Bram Stoker. Człowiek ze mnie żaden, choć bliskie jest to co ludzkie. Widziałem wielkie bitwy, spalone miasta, destrukcje. Jestem ludzkim produktem, choć bliżej mi do zwierzęcia. Człowiek boi się śmierci, choć żyje w jej objęciach. Widziałem śmierć od ścięcia, widziałem też powolną. Widziałem, jak mordercy dzieci wychodzą na wolność. Widziałem ogrom zniszczeń, jakie wyrządził człowiek. Więc zanim ocenisz moją historię, przyjrzyj się swojej.